Smakując życie.
Podcast o zwykłych ludziach z niezwykłą historią.
Czym się wyróżnia polski cydr? I z jakich jabłek go robimy? Czy cydr jabłkowy można zrobić w domowych warunkach? I jaki jest przepis na restaurację na końcu drogi? Jaką rolę odgrywają kury w ogrodach kwaśnego jabłka? Co można zrobić z liści rzodkiewki? Co to jest urodzaj i dlaczego jest w nim pysznie, zdrowo i ciekawie? Dowiemy się o restauracji nawiązującej do podstaw, czyli takiej, której jeszcze nie było w naszym regionie. I o historii, o przyjaciołach, o początkach i marzeniach, o siedlisku tętniącym życiem, o ogrodzie i o rukoli na pizzy. Nasz gość, Marcin Wiechowski, psycholog, sommelier, cydrownik, degustator, choć sam lubi mówić o sobie po prostu rolnik, gospodarz czy sąsiad. Współtwórca konceptu Kwaśne Jabłko na Warmii. Znana i doceniana na świecie cydrownia, sielska i słynąca już z totalnego luzu agroturystyka, ekologiczna farma, weekendowa pizza w zbożu, sklep urodzaj kropka p l, restauracja Niwa. I jeszcze muszę zostawić w tym miejscu wolne trzy kropki, bo kwaśne jabłko to ludzie płodni w niesamowite pomysły i może się okazać, że zanim opublikujemy naszą rozmowę, pojawią się nowe pomysły dookołojabłkowe.
Smakując życie znajdziesz na popularnych platformach podcastowych.
W mediach społecznościowych oraz na YouTubie. Zapraszamy.